Jezus Maria, pani no! No gdzie się tu ładujesz na chama? Nie widzisz, że podłoga jest mokra?
No, ja tak na szybko chciałam.
O Boże, dobra, ale tylko tak dużymi krokami, dobrze?
Poproszę dwa chleby. <clears throat> Jeszcze. O, może Liptonka bym sobie wzięła. No to sobie wezmę. Ile razem za to wszystko?
34,50.
A ja mam taki kupon na 50 zł do wykorzystania.
Pani, ale to nie jest nawet kupon naszej piekarni.
Tak? A, to przepraszam, mój błąd.
Ja pierdolę. Nie no, nie wierzę. Świetnie. Mać, dzień dobry, dzień dobry! Ja tak po bułeczkę dla Michasia na śniadanko bym chciała. Oj, się wyjebałam. Nie, no, fajnie.